Hulajnoga z Decathlona O X L. Nie jest czysta to za bardzo. A tutaj jest z Niemiec. N K D. W poprzednim odcinku ją testowaliśmy. Była bardzo cicha i fajna. A dzisiaj zajmiemy się tą. Jest też w miarę cicha. Ona już jest testowana dwa lata, jeździmy na niej, więc nie jest najcichsza. A jak się ją kupi, to będzie cicha.
Bardzo.
Coś jak tamta, co była testowana w ostatnim odcinku.